Czy słyszałeś kiedykolwiek o objawieniach maryjnych, które pozostawiają świat w napiętym oczekiwaniu na prorocze przesłania? Dziś zabieram Cię w podróż przez jedno z najbardziej fascynujących i duchowo intensywnych wydarzeń naszych czasów – objawienie Matki Bożej wizjonerce Mirjanie. To zjawisko nie tylko przyciągnęło uwagę milionów ludzi na całym świecie, ale również kryje w sobie znaczenia i proroctwa, które wielu wierzy, że mogą wpłynąć na bieg naszej egzystencji. Gotowi, aby wspólnie odkryć, jakie przesłania zostały nam przekazane i jakie tajemnice skrywają. Nie zapomnijcie subskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić żadnej z naszych eksploracji świata tajemnic i sakrum. Wyobraźcie sobie moment tak głębokiego wewnętrznego spokoju, że czujecie się połączeni z samym wszechświatem. To właśnie doświadczyła Mirjana podczas swoich komunikacji z Matką Bożą. Ale oprócz pokoju zostały objawione prorocze przesłania, mówiące o przyszłości ludzkości i o tym, jak możemy wpłynąć na nią naszymi działaniami. Te boskie spotkania zostawiły niezatarte ślady nie tylko w życiu Mirjany, ale także wszystkich tych, którzy o nich usłyszeli. Jaka jest główna wiadomość? Zostańcie z nami, aby się dowiedzieć. Podczas swoich objawień Matka Boża podkreśliła znaczenie nawrócenia i modlitwy jako fundamentalnych filarów dla ludzkości. Nawrócenie, rozumiane nie tylko jako powrót do wiary dla tych, którzy się oddalili, ale jako ciągłe wewnętrzne odnawianie się wszystkich wierzących, pojawia się jako pilny apel. Modlitwa jest przedstawiana jako narzędzie, za pomocą którego możemy komunikować się z boskością, znaleźć wewnętrzny spokój i uzyskać potrzebną siłę do stawienia czoła codziennym wyzwaniom. Te przesłania mają przypomnieć nam, że przez autentyczną duchową podróż możemy przekształcić nasze życia, a co za tym idzie, otaczające nas środowisko. Matka Boża mówi również o pokoju, darze, który wydaje się coraz rzadszy w naszym burzliwym świecie. Jednak przesłania otrzymane przez Mirjanę nie opisują pokoju tylko jako braku wojny, ale jako stanu głębokiej harmonii między ludźmi, samymi sobą i z Bogiem. Ten pokój jest możliwy, jest nam zapewniony, ale wymaga wysiłku każdego z nas. Musimy być aktywnymi promotorami pokoju w naszych rodzinach, społecznościach i na szerszą skalę w całym świecie. Pokój zaczyna się w sercu każdego indywidualnie i rozprzestrzenia się nieskończenie, pozytywnie wpływając na całą strukturę społeczną.
Zanim zagłębimy się dalej w tę fascynującą historię, chciałbym Was zaprosić do dołączenia do naszej społeczności. Subskrybując kanał i aktywując powiadomienia, nie tylko wspieracie nasze poszukiwania prawdy, ale także będziecie na bieżąco z najbardziej tajemniczymi objawieniami, jakie świat ma do zaoferowania. Wasza obecność jest niezbędna, aby kontynuować tę podróż razem. Przekazane przesłania podkreślają również potężny temat. Przyszłość wciąż leży w naszych rękach. Ta koncepcja przypomina nam, że pomimo proroctw i ostrzeżeń mamy wolność i odpowiedzialność za kształtowanie świata, w którym żyjemy. Poprzez świadome wybory, działania kierowane zasadami moralnymi i zaangażowanie na rzecz zrównoważonego rozwoju i sprawiedliwości możemy bezpośrednio wpłynąć na bieg przyszłych wydarzeń. To zaproszenie, aby nie być biernymi wobec globalnych wyzwań, ale stać się aktywnymi agentami zmiany. Te niebiańskie przesłania są ostatecznie wezwaniem do działania. Nie chodzi tylko o osobiste zastanowienie się nad tematami nawrócenia, modlitwy i pokoju, ale o wcielanie tych nauk w życie codzienne. To wezwanie do życia w taki sposób, aby każda myśl, słowo i czyn mogły być przykładem miłości i współczucia. Oznacza to również pracę na rzecz sprawiedliwości społecznej, pomoc potrzebującym i opiekę nad stworzeniem. W ten sposób możemy przyczynić się do budowy tej przyszłości, pokoju i harmonii, którą Matka Boża nam obiecuje. To prowadzi nas do ostatecznej refleksji. Czy jesteśmy gotowi słuchać i działać zgodnie z tymi niebiańskimi przesłaniami? Odpowiedź na to pytanie jest osobista i wymaga samooceny. Słuchanie oznacza otwarcie serca i umysłu na słowa Matki Bożej, uważne ich rozważenie i pozwolenie, aby kształtowały nasze codzienne decyzje. Działanie oznacza podjęcie konkretnych kroków, aby wcielić te przesłania w nasze życie, aktywnie promując wartości nawrócenia, modlitwy i pokoju. W ten sposób stajemy się współtwórcami świata, który odzwierciedla piękno i miłość, które zostały nam objawione. Objawienia Matki Bożej Mirjanie nie są tylko wydarzeniami o głębokim znaczeniu duchowym, ale również stanowią most między boskością a ludzkością, zaproszenie do refleksji nad naszą rolą w świecie i sposobem, w jaki możemy przyczynić się do przyszłości pełnej pokoju i harmonii. Te przesłania, nasycone nadzieją i wskazówkami, są latarnią dla nas wszystkich, nawigując przez burzę życia. Pamiętajmy, że razem możemy zrobić różnicę.